Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja, MWK, i jak możecie zauważyć, znajdujemy się w kolejnym odcinku, w którym to będziemy sprawdzać moby z Minecraft, które zostały uchwycone przez kamery w prawdziwym życiu. Dlatego na starcie, zanim zaczniemy, koniecznie zostaw łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco. A my, jak możecie zauważyć, jesteśmy tutaj już w Minecrafcie i mamy naszą kapliczkę. I słuchajcie, kiedy kliknę ten przycisk magiczny, to przeniesie nas gdzieś, no ciężko powiedzieć nawet gdzie, ale sprawdźmy to i słuchajcie, znajdujemy się na platformie i pierwszy obraz dzisiejszego odcinka przedstawia wielbłądy, więc sprawdzimy sobie, jak wyglądają straszne wielbłądy w Minecraft. I aby odblokować te nagranie, potrzebujemy sugarcane'a, potrzebujemy, słuchajcie, piasku i potrzebujemy kaktusa. No, będzie to chyba dosyć duża misja, bo nie widziałem tutaj nigdzie pustyni gdzieś blisko nas, ale proponuję wejść gdzieś wysoko i sprawdzić właśnie, czy gdzieś ta pustynia się tutaj znajduje. O, mamy tutaj wodę. O! I mamy tam, słuchajcie, wioskę villagerów, tak! O, zarąbiście. Dobra, w takim razie będziemy mieli podstawowe już itemy właśnie dzięki tej wioseczce. Ale dobrze by było się rozglądać gdzieś za sugarcane'em, którego totalnie tutaj nie widzę. Ale dobra, na pewno sobie poradzimy, nie? Okej, więc zacznijmy sobie zbierać może podstawowe itemy i pokonamy sobie od razu Iron Golema, bo będziemy mieli wtedy, wiecie, żelazo i w ogóle. Znaczy nie wiem, czy finalnie żelazo nam się przyda, ale lepiej mieć, skoro już jesteśmy w wiosce, nie? Więc bierzemy sobie teraz to, zamieniamy na crafting, robimy sobie tutaj drewniany kilof, kopiemy kobla. Dobra, mamy 5 kobla, więc możemy sobie teraz zrobić kilof i zrobimy sobie od razu mieczor. Pyk, zarąbiście. I teraz możemy sobie pokonać Iron Golema, bo on został zamknięty tutaj, jak możecie zauważyć, na farmie z krówkami, więc elegancko możemy sobie go tutaj zaciukać. Okej, udało się. Ile mamy żelaza? 5. No i to mi się podoba. Weźmy sobie teraz trochę zboża. Zróbmy sobie teraz chleb. No, 39 powinno nam wystarczyć. No i co? Idziemy szukać tej kurde pustyni. Mam nadzieję, że w miarę blisko znajdziemy jakąś pustynię. Tutaj mamy sawannę, z tego co widzę. I czy to nie jest czasem tak, że koło sawanny często gęsto pojawia się pustynia? No, nie za bardzo to widzę. Czekajcie, wyjdziemy sobie tutaj na górę i sprawdzimy, czy rzeczywiście będzie coś ciekawego widać z tej góry. No niby jestem na górze, ale tu ciężko cokolwiek <laughs> zobaczyć. Zwiększyłem sobie trochę render distance, żeby zobaczyć na przykład, co by było właśnie po drugiej stronie, ale z tego co widzę, a raczej nie widzę, nic tutaj nie zobaczymy, bo ta góra jest chyba jakaś duża. A nie, dobra, coś tutaj widać, ale nie widzę nigdzie pustyni. O la la, skąd ja wezmę kaktusa, jak nie z pustyni? No tutaj nigdzie go nie ma. Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że wrócimy na drugą stronę, bo no skoro z tamtej strony nic totalnie nie ma, to może z drugiej będzie. Miejmy taką nadzieję. O, widzę, tam jest, słuchajcie, Platforma. No, kawałek jest, słuchajcie, od naszej kapliczki. Ale to nie jest istotne, no my musimy się tutaj skupić, kurde, na tych itemach. Wbiłem gdzieś na górkę, ale z tego co widzę, no właśnie, tu nie ma nigdzie, kurde, piasku, ani pustyni. Halo, co to ma znaczyć? Patrzcie, jest! Ale jak daleko w ogóle, nie? O człowieku, no dobra, nie mamy wyboru, musimy, słuchajcie, tam iść i zdobyć kaktusa, no bo bez tego nie zobaczymy, jak wygląda wielbłąd, a no chyba każdy chce zobaczyć tego wielbłąda, zwłaszcza że to jest pierwszy obrazek, ej, to ja chyba nie chcę wiedzieć, jakie będą kolejne, skoro ja już tutaj na start musiałem chodzić tyle. No ale dobra, damy sobie radę, myślę. I poszliśmy tak daleko, że ja już nie widzę nawet beacona, nie? O, ale mamy, pa, o kurde, jaki tu jest cave ogromny, pa! O człowieku, ale wielkolud, ty! Tutaj w ogóle nie mamy chyba typowo pustyni, tylko właśnie, jak widzicie, tą drugą pustynię, taką kolorową, jak sami widzicie. No ale dobra, słuchajcie, wkraczamy tutaj na pustynię, o! I mamy tutaj wszystko tak naprawdę, bo mamy piasek, mamy kaktusy i mamy, słuchajcie, sugarcane'a, więc pozostało nam tylko to wszystko zabrać, czyli sobie weźmiemy... Ej, myślałem, że coś tam stoi, o lol, ale się przeraziłem. Mamy kaktusa, dobra, weźmy sobie od razu piaseczek, okej. I weźmy sobie, o tak, sugarcane'a, dobra, mamy wszystkie przedmioty. No i co, teraz musimy wracać ten kawał drogi. Dobra, jesteśmy coraz bliżej, bo widzę w końcu beacon, bo wcześniej go w ogóle nie było widać. No i fajnie, no i zobaczymy sobie wielbłąda w prawdziwym świecie. O, tak, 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 jesteśmy, mordeczki. O! Kurde, prawie na miejscu. Szkoda, że w tej wiosce nic nie było. Ej, w sensie serio, ta wioska była taka biedna, że ja nie mam pytań w ogóle. Ale dobra, jestem na górze i teraz jest najważniejsza kwestia, czyli wrzucanie itemów. Mamy tutaj sugarcane'a, mamy tutaj piaseczek i mamy tutaj kaktusa. No i lecimy obejrzeć. Dobra, co my tutaj mamy? Ej, mamy jakieś zwierzę. O kurde, co to jest za typ? Ej, co jest? On gdzieś pokazuje. Odwracamy się i... O człowieku! To jest ten wielbłąd? Przecież to nawet nie przypominało wielbłąda, no może trochę z budowy, ale to był ludzki wielbłąd. Czy wy to czaicie? Yo, jak to wygląda! No dobra, ma garba, więc można powiedzieć, że śmiało jest to wielbłąd, ale mega creepy. Dobra, idźmy dalej w takim razie, bo jakby wielbłąd, no ani trochę nie zaskoczył. Znaczy, no zaskoczył, ale nie pozytywnie, o tak powiem. Kolejny obrazek to jest zombie. Oh yeah, dobra, pokaż mi, co potrzebujemy do zombiaka. Potrzebujemy żelazny miecz, potrzebujemy rotten flesha i potrzebujemy ziemniaczka. No dobra, miecz sobie zrobimy, bo mam żelazo. Rotten flesha będziemy musieli zdobyć, a tak się składa, że robi się ciemno i ziemniaka zdobędziemy chyba w tej wiosce villagerów, miejmy nadzieję. Ej, dlaczego ja nie zwróciłem uwagi? Patrzcie, stąd widać tą pustynię, lol. Dobra, w takim razie trzeba iść do tej wioseczki, tylko czekajcie, to było w tą stronę? Chyba tak. Będziemy musieli sobie upolować zombiaczka, moi drodzy, no bo jakby miecz zrobimy, a wydaje mi się, że tutaj na bank będzie farma właśnie z ziemniaczkami, więc jedną drugą zadania można powiedzieć, że już prawie mamy. Teraz to jest kwestia tylko znalezienia farmy, ale ty, ej, czy tutaj, ej, tutaj nie ma farm? Jak to jest możliwe? Co to za wioska villagerów, w której nie ma żadnej farmy? Ej, wytyfy. Ej, rzeczywiście tutaj nie ma żadnej farmy.
Jak ja mam zdobyć ziemniaki, jak nie z farmy? Okej, turbo dziw... O, dobra, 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 uff, uff, uff. Już myślałem, że będzie problem, ale zapomniałem, przecież są skrzyneczki, w których są, kurde, itemy. Więc dobra, mamy miecz, zróbmy sobie może dwa miecze, bo jeden i tak będziemy musieli tam wrzucić, a drugim, słuchajcie, będziemy walczyć z zombiakami właśnie, aby zdobyć te rotten flesze. Więc hono tutaj zombiaczek, chodź, chodź, dobra. O, mamy rotten flesh. O, spadaj, gościu, spadaj. Więc śmiało możemy wracać, bo chyba mamy wszystko. Czekajcie, mamy rotten flesh, mamy miecz i mamy, słuchajcie, pyrę, dobra, okej. Ej, to było mega szybkie zadanko, znaczy idealnie calculated, mieliśmy, słuchajcie, o kurde, dwa creepery, że jest noc, więc nie musieliśmy czekać, ale dobra, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. No klikaj, wow. Dobra, jestem już na górze, jak sami widzicie, i teraz możemy sobie wrzucić tutaj itemy, czyli wrzucamy sword, wrzucamy rotten flesha i wrzucamy pyrę. No i lecimy obczajać. Ej, co jest? Co to było? Big Monster! Yo! Co jest? Ej, czy tutaj nie chodziło o to, że to jest jakby wielki zombiak? Wiecie, o co chodzi? Bo w Minecrafcie występuje gigantyczny zombiak, ale no chyba o to chodziło. Dosyć creepy, ale też mega dziwne po części, nie? Bo od razu nas witała straszna twarz. Nie, ja nie chcę tego oglądać dłużej. Zjedzmy sobie... O nie, tutaj pająki się respią, co jest? A patrzcie! Następny obrazek to jest pająk. Co do niego potrzebujemy? Oho, potrzebujemy redstone, potrzebujemy nici i potrzebujemy krzesiwa. Dobra, pająk, chodź tutaj. No chodź się ponapierdzielamy, dawaj mi nić. O, dał mi nić! Ej, zarąbiście! Dobra, w takim razie teraz potrzebujemy krzesiwo i redstone, czyli, moi drodzy, no, musimy, słuchajcie, iść do jakiegoś cave'a. Ej, a czy tutaj czasem nie było właśnie tego dużego cave'a? Czy ja mogę sobie tutaj jakoś gdzieś skoczyć do wody? No, dosyć ryzykownie, ale czekajcie, skoczymy sobie, bo w tym cave'ie na bank znajdziemy, słuchajcie, jakieś przedmioty, które nam się przydadzą, a nie ma co, słuchajcie, iść naokoło. O nie, o nie, o nie, o nie, ej, zaraz się okaże, że... Dobra. Mam nadzieję, że trafię do wody, traf do wody, dobra, trafimy do wody. Już myślałem, że będzie z tym kiepsko, ale się udało. W sumie to ja mogłem pierw zrobić sobie dzień, żeby było bezpieczniej. Czekajcie, zabijmy sobie tutaj parę owieczek, bo jest noc i no nie jest zbyt bezpiecznie, chciałbym tylko tak zaznaczyć. Czy ja mam więcej drewna? Oczywiście, że nie mam więcej drewna, no bo po co mi więcej drewna? No przecież, nie? Spadaj zombiak, spadaj zombiak. O nie, ile tam jest endermanów, nie? Nie można na nie patrzeć. Okej, dobra, bierzemy sobie drewno. Trzeba gdzieś się schować jakoś i pójść w kimę. Myślę, że tutaj będzie w miarę bezpiecznie, w tym rogu. O, dobra. A ja nie musiałem mieć drewno, bo mam crafting. Dobra, nieważne. Zróbmy sobie szybko tutaj łóżko. Pyk. No i elegancko. Mamy nowy, piękny dzień. Wszystko się tutaj fajczy. O nie, tu mamy enderman. Ej, czy ja na niego spojrzałem? Chyba nie. Dobra, chyba nie spojrzałem. Dobra, odejdź ode mnie, gościu, zostaw mnie. Ej, my będziemy pierw musieli wykopać dużo żelaza. Dobra, dobra, spadaj, spadaj, spadaj. Wole, wybuchnął, nie? Dobra, tutaj mamy gravel. Wykopmy, bo my potrzebujemy...
Wow, no ile was? Ale kurde, porąbane. Dobra, musimy wydobyć trochę żelaza, żeby zrobić sobie oczywiście kilof, bo bez żelaznego kilofu nie wykopiemy redstone'u, ale w tym cave'ie, no właśnie. Patrzcie, mamy wszystko na wierzchu, no wow. O kurde, dobrze, że tu jest woda, o człowieku, ledwo bym to przeżył, nie? Dobra, więc kopię tutaj żelazo na kilofik. W sumie to już mamy na kilofik, więc teraz musimy sobie wykopać tutaj elegancko kamień na piecyk. Kurde, ja zostawiłem tam crafting, dobrze, że... Yo, dobrze, że jednak wyciąłem tam to drzewo, w sensie ten kawałek drzewa. Więc co, no dajemy sobie teraz tutaj piecor, dajemy sobie iron, tylko my nie mamy czym go przepalać, ale spokojnie, bo jak sami widzicie, no mamy tu węgiel. Ten węgiel wrzucam sobie do pieca, no i mamy tak naprawdę większość, która jest nam potrzebna, bo redstone już znaleźliśmy, tylko to jest kwestia już go wykopać, a w tym czasie możemy sobie, o właśnie, krzesiwko, czyli mamy tutaj, słuchajcie, to, jeszcze tylko redstone'ik i jest CCC senior. Ty, tutaj w tym cave'ie mogą być nawet diamenty, bo to jest tak ogromne, nie? Serio, wow, lapis. A w sumie możemy wykopać sobie wszystkiego po trochu, bo no nie wiadomo, czy to nie będzie nam potrzebne, wiecie, później, nie? Dobra, zombiak, ty się ode mnie odwal. O, proszę spadać, no spadaj, okej. Wykopmy sobie też trochę miedzi, bo no nie znasz dnia ani godziny, kiedy, kurde, przydadzą ci się takie przedmioty, nie? Dobra, zobaczmy, czy te żelazo się już przepaliło, czy ja mogę wykopać sobie elegancko już redstone. Okej, mamy tutaj żelazko. O nie, nie zrobimy kilofu. Yo. Nawet nie chcecie wiedzieć, ile ja tu wchodziłem na górę. Dobra, nieważne, musimy sobie szybko zdobyć drewno, żeby właśnie móc zrobić sobie kilofik. Bez tego nie wykopiemy nic. Dobra, 5 drewna w zupełności wystarczy. I co, no wracamy, słuchajcie, do tej ogromnej dziury, nie? Plus jest taki, że zejście jest łatwiejsze niż wejście na górę, więc bo tutaj sobie po prostu skaczemy do wody, plum, okej, jesteśmy już koło craftingu. I co, no nadszedł ten wiekopomny moment, w którym robimy sobie ten kilof, pyk. I teraz śmiało możemy sobie iść wykopać redstone. I przy okazji też złoto wykopiemy, no warto by było pokopać te surowce, żebyśmy nie musieli się w razie W zawracać, nie? Więc pierw sobie wykopmy nie tym kilofem, tylko tym, gościu, no. Mamy złoto tutaj, o, mamy redstone, elegancko. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Na pierwszy rzut oka chyba nie, ale wydaje mi się, że bardzo szybko byśmy tutaj znaleźli, słuchajcie, diamenty, nie? Dobra, weźmy sobie ten piecyk i crafting i wracajmy, bo mamy wszystko, co jest potrzebne, aby zobaczyć pajo jajonka właśnie in real life. Więc zbieramy sobie to, to też. Zombiaka musimy tutaj ululać, bo będzie mnie denerwował. Spadaj, gościu. Dobra, jak widzicie, jestem coraz bliżej naszej kapliczki, a w zasadzie jestem już na miejscu, co może oznaczać tylko jedno. Nadszedł moment, w którym odblokujemy sobie kolejne nagranie z kamer. Więc biegnę sobie tutaj. Ej, to jest dopiero trzeci obrazek, czaicie? Masakra. Dobra, wrzucamy sobie nić, wrzucamy sobie krzesiwo, wrzucamy sobie redstone. No i lecimy oglądać. Ej, dobra, co my tutaj mamy? Mamy jakieś mieszkanie i ogromnego pająka za oknem, który se popyla po prostu po wielkim mieście, pa! O człowieku, co jest? O kurde, o Kurde. Nie wiem, czy wiecie, ale nienawidzę generalnie pająków i takie widoki, no to jeszcze mnie nie rozbraja, nie? Ale to, co będzie zaraz, czyli pająki spod kanapy, łe, łe. Idźmy dalej, idźmy dalej, ja chcę zobaczyć, co jest kolejne. Kolejny jest Warden, okej, mamy teraz do odblokowania Wardena. I co do tego Wardena będziemy potrzebować? Potrzebujemy stone'a, potrzebujemy, o, niebieskiego barwnika, tak się składa, patrzcie, mamy już niebieski barwnik i czarnej wełny. No dobra, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Nawet bym powiedział, że w miarę łatwe przedmioty, no bo jakby ile to jest wykopać cobblestone'a? W sumie to ja mam cobblestone'a, więc czekajcie, możemy wrócić i dać tutaj piecyk, żeby to się przepalało. Jeden cobblestone, o. No i teraz możemy iść szukać wełny i squida, bo całą resztę tak naprawdę mamy, więc zarąbiście. O, jest tutaj od razu squid. No, chodź do pancia, chodź do pancia. Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Ono tu, no nie uciekaj. Ty, jak popierdziela szybko, dobra, ja szybciej go tak dogonię, bo mu się coś tutaj pokićkał. Pym, pym. Dobra, mamy barwnik, mamy barwnik, więc teraz trzeba znaleźć owieczkę, a owieczka na 100% jakaś będzie, słuchajcie, w tej wiosce, a jak nie owieczka, to chociaż wełna, znaczy, o, widzicie, mówiłem, mówiłem, Marcin Jasnowicz, człowieku, zostaw łapkę w górę, jeżeli jeszcze jej nie kliknęłeś, tak samo subskrypcję, bo dużo osób ogląda moje materiały, a nie subskrybuje, więc mordo, wiesz co robić. Więc teraz możemy sobie tutaj zrobić tak, o, pyk, dobra, zjedzmy sobie chlebek, no i tak naprawdę mamy wszystko, jeżeli ten stone oczywiście się przepalił, który tam zostawiliśmy, ale znając życie pewnie nie, bo zmieniłem chunki i już no piecyk tam nie piecykuje, wiecie o co chodzi. No ale spokojnie, spokojnie, idziemy tutaj i sprawdzamy. I tak jak mówiłem, tak się stało, <laughs> wiedziałem, że tak będzie, tak jest co odcinek, kurde bele. Dobra, nieważne, ważne jest to, że mamy już wszystkie przedmioty i możemy, słuchajcie, sprawdzić, jak wygląda Warden w prawdziwym życiu nagrany na kamerach. To może być naprawdę creepy, no ale dobra, wrzucamy sobie to, wrzucamy sobie to, wrzucamy sobie to, no i lecimy obczajać. Okej, mamy nagranie z kamer, jak widzicie, i jest tam jakiś gość, który zamienił się w coś takiego, wow! O kurde, czy wy to widzicie? A nie, dobra, to wyglądał jak gość, ale to jest... Ja pierdzielę, wyobrażacie sobie, jak coś takiego pojawia się przed waszym domem i widzicie to na kamerach? Yo, mega creepy. Dobra, idźmy dalej, idźmy dalej, bo ja nie chcę patrzeć na tą istotę dłużej i kolejny, słuchajcie, będzie kurczak, a raczej stado kurczaków. No zobaczymy, czy będzie stado, czy jeden. I do nich potrzebujemy, widzicie, mówiłem, wiedziałem, żeby kopać, kurde, każdy surowiec. Musimy mieć złoto, potrzebujemy nasion i potrzebujemy piórka. Nasiona mam, złoto mam, nie mam piórek, ale to jesteśmy w stanie ogarnąć, więc dajemy złoto do przepalania i idziemy szukać kurczaków. Więc tutaj hops, proszę bardzo. I teraz, gdzie jest tutaj jakiś kurczak? Dawać mi kurczaka, kurde, bo mam ochotę na chicken. No jak tak myślę, widzowie, zjadłbym sobie jakiegoś chickena, takiego w chrupiącej panierce, rozumiesz? Ale to by oddało.
<laughs> Ej, nie, ale ty, no nie ma nigdzie. Standardowo pewnie kurczaki będą w wiosce villagerów, jak wszystkie zwierzęta, bo tam zawsze jest mix zwierząt, więc sprawdźmy. Czy mówię real talk, czy nie? No jak na razie nie widzę nigdzie tutaj kurczaka. Widzę za to zombiaki, które... No dobra, może pójdźmy sobie spać, co? O, mamy więcej chleba. Ej, dobra, bo tutaj nie ma łóżka. Czekajcie, może gdzieś tutaj. Ej, ja mam łóżko w ogóle w ekwipunku, dobra, nieważne, ale pójdźmy sobie... Kurde, dobra, spadaj, daj mi spać, daj mi spać, gościu. No i ty też tutaj. No ja nie wierzę, dajcie spać, chłopaki. No nie, no dalej nie mogę iść spać, a tutaj mamy chlebek. Gdzie jest ten zombiak głupi? Tutaj? Spadaj, no, daj spać. No dalej nie mogę, dobra, słuchajcie, walić to, szukamy kurczaka. Bo ja więcej czasu spędzę na, kurde, rozwalaniu zombiaków, żeby pójść spać, niż na znalezieniu chickena. Ale za dnia wydaje mi się, że chickena by było prościej znaleźć. Nie wiem czemu, ale tak mi się po prostu wydaje. O nie, tam mamy szkieleta. Z jego dobrze by było sobie ominąć, ale nie, ty, tutaj nie ma chickenów. O co chodzi? Wytyfy, dobra, idźmy spać. No! Piękny nowy dzień, teraz będzie chyba łatwiej znaleźć chickeny. Spadaj, zombiak, ode mnie, odczep się. Ty, no nie ma ich nigdzie, co jest? Ej, no na takiej polanie, no musi być gdzieś chicken, no ja w to nie wierzę. O, jest chicken, jest chicken, dawaj mi piórka, no, mamy to. Ale jaki ja kawał musiałem odejść, żeby znaleźć jakiegoś chickena, człowieku. Czy przepaliło się moje złoto? No oczywiście, że nie, ale nieważne. Ważne jest to, że mamy, słuchajcie, wszystkie przedmioty, które są potrzebne właśnie, żeby tego chickena sobie odblokować, bo mamy to. Jezu, co za face creepy, nie? <laughs> Masakra. Dobra, więc przyszedł czas, żeby to wszystko wrzucić, więc wrzucamy złoto, wrzucamy nasiona i wrzucamy, słuchajcie, piórko, no i lecimy oglądać. Okej, i co tutaj jest? Yo! O kurde, co jest? Co jest? Ej, dobra, to już było w odcinku, ale nie było tak dobrze widoczne. Fy ty fy! Co to jest? Ej, to było naprawdę straszne. To było naprawdę creepy i no według tych gości to nawet nie przypominało kurczaka, tylko psa w połączeniu z czymś, nieważne. No jak na moje to był taki trochę zmutowany chicken, ale ja nie chcę go oglądać drugi raz, bo to jest przerażające w ogóle, nie? Dobra, kolejny mob to jest Enderman. Okej, dobra. I co do Endermana potrzebujemy? Potrzebujemy... Co to jest? A, to są bloki węgla. Okej, dwa bloki węgla i enderperłę. No dobra, węgiel będzie łatwo w miarę zdobyć. O, i nawet tutaj możemy ten węgiel zdobyć przecież, bo my jesteśmy, słuchajcie, mega blisko właśnie tego miejsca, gdzie kopaliśmy wcześniej, więc spadamy sobie na dół, dolecisz, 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 dobra, uff. To jest mega ryzyko, wiecie, bo jakbym zginął, to nie dość, żebym musiał iść mega kawał drogi po te itemy wszystkie moje, to straciłbym jeszcze dodatkowo czas, którego i tak nie jest jakoś ultra dużo, wiecie o co chodzi. Dobra, tylko czy ja tutaj doskoczę do wody? Doskocz do wody. Yo, dobra, myślałem przez chwilę, że nie doskoczę bez kitu. No i co? I szukamy, słuchajcie, gdzieś tutaj węgla. O, tu mamy węgiel, zarąbiście. Wykopmy sobie go, no potrzebujemy go 18, więc to też nie jest jakaś nie wiadomo jak duża ilość.
Wow, jaką rudę mamy i wydaje mi się, że to wszystko tutaj już zdobędziemy elegancko. Tak powinno być, dobra. Mamy już 12, no ej, będzie chyba, się uda, pa, pa! O chłopie, dobra, dobra, zarąbiście, Mamy Endermana, a on mnie nie widzi. Ej, dobra, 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 czyżbyśmy mieli, słuchajcie, wszystko naraz ogarnięte? Tylko jeżeli ten Enderman oczywiście da mi perły. Ło, nie, o kurde, ryzykownie, bardzo ryzykownie, bardzo ryzykownie. Yo, udało się, udało się, udało się, ale cudem, naprawdę cudem. O człowieku, o człowiek. Ej, myślałem, że to diamenty przez chwilę. Yo, że ja to przeżyłem, to jest naprawdę cud. I mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby zobaczyć Endermana in real life. Zarąbiście, dobra, idziemy na górę. Jakbym miał dużo budulca, to bym się, kurde, po prostu podsadził tam do góry, ale że no nie mam <laughs> za dużo budulca, to niestety nie jesteśmy w stanie sobie tego zrobić. Więc musimy dreptać znowu taki kawał, ale luz. Ważne, że mamy itemy. No i jesteśmy na miejscu, zarąbiście. Pozostało nam tylko skrafcić właśnie te bloki węgla, więc tutaj raz, dwa, okej. I mamy wszystko. Więc teraz wrzucamy sobie te itemy, uwaga, dwa bloki węgla, jedna enderperła i lecimy oglądać. Oj, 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 oj. Ej, co jest? Co jest? Człowieku, czy wy to widzicie? Znowu mamy nagranie z kamer. Ten typ dobija się komuś do pokoju, pa! I to, o chłopie, o chłopie. Co jest? Ale to jest creepy. Serio wygląda jak Enderman, patrzcie na jego ręce. O kurde, przebił się, przebił się. I co jest, pa? Okej, okej. Idźmy dalej, idźmy dalej. Ten Enderman był mega przerażający. I teraz przyszedł czas chyba na wilka. W sensie, no bo nie wiem, co to przypomina. Nie, no to chyba wilka, ale jakiegoś większego wilka. Może wilkołaka? Ej, w sumie, nie głupie. Dobra, co my do niego potrzebujemy? Uwaga. Potrzebujemy dwa rodzaje stejków i kości. Czy ja mam kości? Nie mam żadnych kości, nie za dobrze, no ale dobra, pierw musimy ogarnąć jedzenie i myślę, że powinno nam się to udać w miarę szybko, bo mamy wioskę villagerów blisko siebie, w której mamy krówki i całą resztę zwierząt, tylko skąd my ogarniemy sobie kość? O, już mamy tutaj świnię, dobra, elegancko, jeszcze potrzebujemy krowę, no i kość będziemy musieli znaleźć, słuchajcie, szkieleta w jakiejś jaskini najlepiej, tak mi się wydaje. Dobra, mamy oba mięsa, że tak powiem. I teraz pytanie, czy my gdzieś tutaj upolujemy jakiegoś szkieleta? Trzymajcie kciuki, żeby tak było. Wow, dobra. Raczej na pewno jakiegoś szkieleta upolujemy, bo jest tu mega spoko cave, gdzie może się taki szkielecik zrespić, nie? Ale się nie zrespił, no bo po co? Ale dobra, czekajcie, pójdźmy w takim razie w drugą stronę i zobaczmy, czy może coś tutaj będzie. O, jest, pa!
Pa, jest szkielet, jest szkielet, dobra, dawaj kość, dawaj kość. Dał mi kość, dobra, zarąbiście. Więc możemy sobie wracać i sprawdzić właśnie tego wilkołaka in real life. Dobra, jestem na górze, jak widzicie, a ty... Aha, nie, dobra, tego mięsa nie było trzeba przypalać, więc idziemy prawie na sam koniec, bo jest to przedostatni obrazek, a raczej nagranie w dzisiejszym odcinku, dlatego widzowie, jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapy w górę, to koniecznie to zróbcie, tak samo z subskrypcją. Będzie mi miło, po prostu, wiesz jak jest, widzu. Dobra, wrzucamy sobie tutaj mięso, wrzucamy sobie tutaj kość i lecimy oglądać. Okej, o co tutaj chodzi? Mamy tutaj pieska i tu mieliśmy dziewczynkę, no dobra, okej. Wow, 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 ta dziewczyna jest jakaś opętana, ten pies zaczął na nią szczekać. Ej, co jest? O człowieku, widzicie? Dobrze mówiłem, że wilkołak. O yo, czy on ucieknie? Pewnie nie. Wow, dobra, tego się nie spodziewałem totalnie, nie? Idźmy dalej, idźmy dalej. Ja chcę zobaczyć, co jest ostatnie w dzisiejszym odcinku. Ostatnie nagranie będzie związane, słuchajcie, chyba z mumiami, no bo mamy tutaj minecraftowe mumie i co do tych mumii potrzebujemy? Potrzebujemy papier, potrzebujemy kartkę i potrzebujemy Rotten Flesha. Rotten Flesha mam, no kartki nie zrobię z jednego sugarcane'a, no i piasku nie ma. No moglibyśmy tędy zejść, bo tutaj byśmy mieli blisko, ale nie, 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 nie będę szedł taki kawał później naokoło. Pójdziemy sobie tędy i na pewno coś ogarniemy. Ale może przed tym, kurde, pająku, spadaj. Może przed tym pójdźmy sobie spać, co? Dobra, mamy dzionek, więc możemy, słuchajcie, iść ogarniać ostatnią misję w dzisiejszym odcinku, czyli musimy znaleźć dużą ilość sugarcane'a, piaseczek, no i Rotten Flesha mamy, więc jest light, ale tak czy siak, no będzie trzeba znaleźć te przedmioty, a ja nie widziałem tutaj wcześniej, jak szukaliśmy sugarcane'a, właśnie tej roślinki gdzieś wokół nas, więc trzeba pójść nieco dalej. I patrzcie, jestem nawet na sawanie i tego nigdzie nie ma. Co jest? O, dobra, jest, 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 tylko mega daleko. Dobra, więc zbieramy sobie to, okej, mamy cztery. Czy z czterech zrobię kartkę? Chyba tak, robi się ją z trzech, więc raczej light. Tak, tak, dobra, mamy karteczkę. No i w sumie potrzebujemy jeszcze tylko piaseczek, więc tutaj mamy piaseczek, więc wykopmy sobie, o, pyk. No i mamy wszystko, możemy wracać, moi drodzy. Dobra, więc wbijamy sobie teraz tutaj i biegniemy na sam koniec. No i co? I pozostało nam teraz to wrzucić wszystko, więc karteczka leci, leci tutaj piaseczek i leci rotten flesh, elegancko. Co my tutaj mamy? Uwaga. O człowieku, mumie, aka zombiaki z pustyni. Po jaki wielkolud. Ej, ale jaki creepy w ogóle, nie? Co jest? Ej, mega mocne. Poważnie. A więc słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do końca tego materiału, koniecznie zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Ja byłem WK, no i co? Widzimy się już jutro, bo filmy pojawiają się codziennie. Ja byłem WK, trzymajcie się, na razie i elo! Wow!